Dzień dobry drodzy słuchacze, dzień dobry panie prezydencie.
Dzień dobry, moi drodzy.
Bardzo, bardzo dawno się nie widzieliśmy i nie słyszeliśmy. Czym była spowodowana taka przerwa, panie prezydencie?
Trochę zabrzmiało to jak baśń dawno, dawno temu, ale może rzeczywiście niech będzie coś magicznego w tej dzisiejszej opowieści. Każdy ma prawo i obowiązek zadbać o siebie, a myślę tutaj o urlopie. I właśnie taki czas nastał dla mnie od świąt Wielkiej Nocy do prawie końcówki kwietnia. Wydawałoby się kilkanaście dni, ale jak z weekendami to złożymy, to dobre 3 tygodnie, gdzie można było naładować inaczej akumulatory.
I udało się naładować te akumulatory?
Udało się w pięknej scenerii polskiego Bałtyku w okresie, w którym jeszcze nie ma takiego natężenia turystów. Myślę, polecam każdemu. Tak jak nasze dzieciaki wyjeżdżają na trochę krótsze, ale organizowane przez nas, przez miasto przy współfinansowaniu na przykład Funduszu Wojewódzkiego w czasy pod gruszą właśnie po to, żeby nad polskim Bałtykiem zażyć chociażby tego jodu, tego, czego nam tu na pewno brakuje.
Długa podróż, podróż z rodziną, panie prezydencie. Z pewnością udało się w tym czasie także zobaczyć nowe miejsca. Czy na tej trasie podróży znaleźli państwo coś, co mogłoby być inspiracją i byłoby dobrym pomysłem do wdrożenia tutaj u nas?
Tak, tylko nie wiem, czy najlepszym słowem jest do wdrożenia, bo tak naprawdę Polska przez ostatnie 30 lat ponad od uzyskania na nowo tego wymiaru bardziej suwerennego, niepodległego bardzo mocno się zmienia. Zmienia się bardzo mocno dzięki funduszom europejskim i nie można tego nie widzieć, nie można tego nie dostrzegać. I miałem możliwość właśnie z rodziną w trakcie podróży rowerowych najczęściej zobaczyć, jak można tego typu infrastrukturę, nazwijmy okołoturystyczną, przygotować, dobrze wykorzystując fundusze zewnętrzne. I stąd wiele pomysłów na to, co u nas jeszcze można udoskonalić, bo tak naprawdę nie znalazłem w trakcie tych podróży, może zabrzmi to nieskromnie, ale rzeczy, które całkowicie powaliłyby mnie na przysłowiowe nogi, powiedziały, tego nie ma w Wodzisławiu, to musi być, a jest na przykład w podobnym kilkudziesięciotysięcznym mieście. Czy Centrum Nauki i Techniki, które oglądałem w mieście Gdynia i pomyślałem o naszym Centrum Nauki i Techniki Kopernik, mniejsza skala, ale jest, o różnego typu placach zabaw, o trzech wzgórzach, o budowanym Balatonie, oglądając tam infrastrukturę, chociażby między Gdańskiem Brzeźno, plażą, a Molo Sopockim. Możemy my mówić o jak coś jest zrobione, jakie elementy są zastosowane, ale tak naprawdę jesteśmy w bardzo dobrym miejscu. Po prostu o to zadbajmy. Jeszcze lepiej.
Zadbajmy jeszcze lepiej, a jest o co dbać, bo rzeczywiście ta infrastruktura okołoturystyczna, czy też obiekty turystyczne, dla których warto przyjechać do Wodzisławia Śląskiego, są i są rzeczywiście już w dobrym stanie. Co poleciłby Pan naszym słuchaczom czy naszym widzom właśnie do zobaczenia w tym sezonie?
W tym sezonie na pewno bardzo mocno zwróciłbym uwagę na Starówkę i centrum miasta. Bardzo mocno. Moment, w którym możemy odpocząć w parku w ciepłe dni. Zażyć właśnie trochę takiego odpoczynku w centrum miasta. Odwiedzić Pałac Dietrichsteinów. Kawałek dalej przespacerować się, być może, jeżeli to sobota, skorzystać z oferty ekobazaru, który jest. Pójść do jednej z wielu kawiarni, które mają bardzo różną, bogatą ofertę, czy restauracji. Każdy odnajdzie coś dla siebie. Pójść szlakiem skrzatów, skrzacików, pobiegać od tych instalacji, które widzimy bardziej na wysokości oczu kilkulatka, aż po te, gdzie musimy się schylić, a potem spacerkiem, łącznikiem przejść w kierunku rodzinnego parku rozrywki i tam zażyć zupełnie innej atmosfery i wrócić na Starówkę, aby być może znowu skorzystać z bardzo dobrej oferty naszych lokalnych gastronomów. To tylko element, ale same centrum miasta jest po prostu przepiękne i wszędzie jest tak naprawdę blisko. Warto zajechać rowerem, odwiedzić dworzec kolejowy, a już za chwilę będzie warto pójść ścieżkami Balatonu, który, jak zobaczyłem po tych kilku dniach, kilkunastu dniach nieobecności, pięknie się buduje i za niedługo będzie cieszył nasze oko. W każdej dzielnicy są też zakątki, ale samo centrum, Stare Miasto, Park Zamkowy, Pałac, Starówka, Łącznik, Trzy Wzgórza, Skrzaty, magiczne miejsce.
Co do skrzatów, to warto tutaj na pewno przypomnieć, drodzy Państwo, że obowiązuje już w naszym mieście karta turysty skrzaciego. Taką kartę można odebrać sobie w punkcie informacji turystycznej, czyli dokładnie tam, gdzie mamy też CAS, czyli Centrum Aktywności Społecznej na Starym Mieście. Tam też można zbierać pieczątki, jeśli chodzi o tę kartę turysty, do czego gorąco zapraszamy. Ale to nie wszystko. W połowie kwietnia ruszył też sezon w jednym z obiektów, o którego remoncie mówiliśmy w naszym mieście wiele, wiele lat. Udało się. Mamy czynną wieżę romantyczną, basztę. Był Pan już w tym sezonie?
W tym sezonie na otwartym obiekcie jeszcze nie byłem. Choć byłem już niejednokrotnie w tym sezonie, bo jest to jedno z ulubionych miejsc, do którego chce jechać mój syn, mówiąc: tata, chodźmy do lasu na basztę. I zawsze pytał się, jak podbiega w kierunku tych schodów, mówi, czemu jest zamknięte, więc mówię, musimy poczekać, żeby na nią wejść, więc na pewno może już w ten weekend nadrobię te zaległości i zobaczymy, jak ten obiekt wygląda po raz kolejny w środku. Ale warto, jest to rzeczywiście magiczne miejsce, jest także stacja do naprawy rowerów. Zupełnie inaczej już dojedziemy do tego obiektu ulicą Grodzisko, która została wyremontowana przy współpracy z powiatem właśnie całkiem niedawno, więc ta infrastruktura wygląda zupełnie inaczej. I na pewno ten obiekt, który już żyje, już przyciąga turystów, będzie dodatkowym, jeszcze ciekawszym elementem na mapie, który uzupełni tą podróż naszą właśnie w lesie dookoła Balatonu. Bo to będą te miejsca, które wspaniale będą ze sobą współpracować.
Ja tylko jeszcze podkreślę, bo wiele osób ciągle nas o to pyta, zwiedzanie naszej baszty jest kompletnie darmowe. Zapraszamy całe rodziny, zapraszamy także osoby, które są osobami z niepełnosprawnościami, bo jesteśmy przygotowani na to, żeby każdy mógł basztę zwiedzić. I przypominam tylko, że baszta czynna jest w każdą sobotę i niedzielę między 12 i 18 i to wtedy wszystkich serdecznie zapraszamy. Ale obiekty turystyczne, panie prezydencie, to nie wszystko. 3 maja tradycyjnie rozpoczęły się wszelkiego rodzaju uroczystości, zabawy, imprezy, eventy plenerowe. Oczywiście 3 maja świętowaliśmy uroczyście i podniośle, ale to nie koniec, to dopiero początek wydarzeń. Co poleciłby Pan naszym widzom, naszym słuchaczom właśnie w nadchodzącym sezonie?
Na pewno będzie się dużo działo i na pewno warto oglądać nasze social media, czytać o tym, jakie będą wydarzenia, bo cały czas wraz z zespołem współpracowników pracujemy nad tym, aby ta oferta spędzenia wolnego czasu w Wodzisławiu była jak najbogatsza. Można powiedzieć, że prawie każdego dnia rozmawiamy z ewentualnymi sponsorami, szukamy możliwości organizacji eventów lub poszukujemy środków na to, aby były to większe czy mniejsze imprezy, które ubogacają nasze życie. Rzeczywiście 3 maja za nami festiwal food trucków, a już przed nami w najbliższy weekend grillowanie. Właśnie z lokalną wodzisławską firmą, z państwem Tomaszny, po raz kolejny, ale tym razem już w jeszcze większej odsłonie organizujemy ten festiwal grillowy. Ale także w miesiącu maju to będzie piknik rodzinny, to będą imprezy organizowane we współpracy dzięki staroście powiatowemu, który także organizuje w Wodzisławiu imprezy z okazji jubileuszu 25-lecia powiatu i wiele, wiele wydarzeń. Warto obserwować rynek, Trzy Wzgórza, park, Pałac Dietrichsteinów. W otoczeniu tych obiektów, na tych obiektach, w tych przestrzeniach dużo w maju będzie się działo praktycznie co tydzień.
Dokładnie tak, będzie działo się wiele. Ja również dołączam się do tego zaproszenia, by obserwować nasze media społecznościowe. Miasto Wodzisław Śląski jest obecne na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie. Ma oczywiście także swoją stronę internetową i to tam zawsze znajdą Państwo aktualne informacje. A tymczasem serdecznie dziękuję Panu Prezydentowi za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.